Cześć, z tej strony Natalia. Czy wiecie, że mamy w Polsce świetnych perfumiarzy i perfumiarki? No ja nie wiedziałam, ale dowiedziałam się tego od jednej z Was, która przesłała mi próbki różnych perfum twórców rzemieślniczych z Polski. Napisałam o tym w jednym z postów, które wrzuciłam tutaj na YouTube'a. No i jak się domyślacie, dzisiaj pierwszy odcinek o polskim perfumiarzu. Dzisiaj na tapetę weźmiemy sobie twórczość polskiego perfumiarza Kamila Bańkowskiego. Jeżeli chcecie usłyszeć kilka słów o jego najnowszej serii, to zapraszam Was do oglądania dalej. To jest pierwszy z całej planowanej serii o perfumiarzach i perfumiarkach polskich. A to dlatego, że uważam twórczość polskich twórców i twórczyń za niesamowicie ciekawą, a tak mało znaną szerszej publiczności perfumowej. Swój debiut na salonach YouTube'owych, na kanałach YouTube'owych miała już marka Tkliwi Nihiliści i markę samą zdążyłam poznać, ale stwierdziłam, że jeżeli wszyscy o niej robią już filmy, to może ja odpuszczę, w każdym razie na razie, a skupię się na tych mniej znanych twórcach. Dzisiaj pierwszy odcinek poświęcony perfumiarzowi Kamilowi Bańkowskiemu. Kamil Bańkowski ma na koncie serię Fight Club i tutaj z tego co wiem były trzy zapachy: Oszustka, La Petite Mort i Chciałem spalić Louvre. Chciałem spalić Louvre to nie są perfumy dla mnie, zbyt dużo tam dymu. Oszustka to są bardzo ciekawe perfumy i trochę żałuję, że nie wzięłam sobie próbki tych perfum, ale poprawię się następnym razem, kiedy będę od niego zamawiać perfumy, to na pewno wezmę próbkę. No i La Petite Mort. La Petite Mort to jest taki zapach, który miał być moim hitem. To jest zapach bardzo animalny, brudny, piżmowy, ale niestety na mojej skórze się bardzo mocno wysładza. No i dla mnie to już jest niestety za dużo. Brał udział w tworzeniu takiej serii Klechdy Słowiańskie i spod jego palców wyszły zapachy takie jak Kwiat paproci i Guślarz. O tych dwóch zapachach osobno, dlatego że jeden z nich kupiłam sobie w formie pełnej buteleczki. No więc to znaczy, że opowiem o nim w osobnym odcinku, w drugim odcinku minimalizmu perfumowego, no bo też na taki odcinek zasługuje. Ostatnio, a dokładnie w lutym tego roku, ogłosił powstanie nowej serii cyklu nordyckiego. Wiem, że już sporo czasu minęło od lutego do tego momentu, kiedy ten filmik wjedzie na kanał, ale to dlatego, że testy perfum trwają sporo i to też dlatego często jestem spóźniona z nowościami, czasem lata.
Po prostu zanim dotrę do niektórych zapachów, je przetestuję porządnie, no trochę czasu mija. W cyklu są dwa zapachy, o których dzisiaj nie będę mówić, bo one nie miały oficjalnej premiery, czyli Fenrir i Ragnarok. No i jeszcze jeden zapach, którego mm, próbki w końcu nie wzięłam, czyli Skogmose. Może kiedyś gdzieś się uda przetestować. Dla mnie to był taki zapach, który niekoniecznie musiałam testować, niekoniecznie musiałam mieć, ale całą resztę mam, testowałam i mogę Wam o tych perfumach opowiedzieć. Zacznijmy od perfum, które uważam za najlepsze w całej sadze. Za perfumy, które są doskonałe, które pachną świetnie, nawet na mojej skórze. Perfumy morskie, moja skóra, to coś, co ma potencjał na y, dużą dozę sztuczności, nienoszalności, ale tu nic takiego nie ma miejsca. Drakkar. Ten zapach to przede wszystkim wysuszone drewno, sól, morze. Zapach jest słony, zapach jest drewniany, zapach jest zimny. Czuć w tym zapachu ambrę. Ambra to jest taki zapach, z którym moja skóra się niespecjalnie lubi. Bo jeżeli pomyślimy sobie o ambrze, to od razu na myśl przychodzą mi przynajmniej takie dwa zapachy mocno morskie, które mają w sobie ambrę, a są to y, Squid, czyli kałamarnica od Zoologist, y, no i oczywiście Reveal od marki Calvin Klein. Oba te wydawnictwa są na mnie absolutnie nienoszalne. Więc trochę się obawiałam Drakkaru. Nie miałam czego się obawiać. Na mnie ten zapach pachnie wyśmienicie, ale nie tylko na mnie. On jest tak dobry i tak w stylu mojego partnera, że kupiłam mu całą buteleczkę. On jest zachwycony, ja jestem zachwycona, bo ten zapach i na nim pachnie świetnie, ale nie pachnie w taki sam sposób jak na mnie. Na moim partnerze ten zapach jest mroźny, słony, taki chropowaty na brzegach. Powiedziałabym nawet, że chropowato-męski. Taki gorzko-ziołowy, bo czuję w nim takie przydymione zioła, których nie czuć na mojej skórze. A na mojej skórze ten zapach wybrzmiewa troszkę inaczej. Jasne, kiedy zaraz po nałożeniu na skórę czuję ten zapach na swojej skórze, to on bardzo przypomina tę wersję, którą czuję na moim partnerze, ale moja skóra ten zapach zaokrągla, troszeczkę, odrobinkę dosładza. Ten zapach jest wręcz taki miękki, przyjazny. Zupełnie nie czuć tej surowości, chropowatości, tego takiego surowego drewna, które to w właściwości czuję na swoim partnerze. Na mnie ten zapach dostaje takich um, niuansów właśnie miększych, ten zapach się robi taki bardziej zmiękczony, rozbielony, ale nadal czuć, że jest to ten sam zdecydowanie zapach. Podoba mi się, jak pachnie i na mnie, i na moim partnerze. Jeżeli coś mielibyście przetestować z tej serii, to uważam, że Drakkar zdecydowanie jest na pierwszym miejscu, bo po pierwsze świetnie podsumowuje całą serię, po drugie jest zapachem wybitnym, a po trzecie myślę, że powinien się spodobać szerszemu gronu odbiorców. Choć miejcie na uwadze, że to nie jest klasyczny zapach taki, który znajdziecie w perfumerii nie tylko mainstreamowej, ale może nawet niszowej. Więc dla niektórych osób to może być lekki szok, jak mogą pachnąć perfumy. Zapach zarówno na mnie, jak i na moim partnerze utrzymuje się cały dzień, a tak szczególnie mocno i konkretnie pachnie przez pierwsze cztery do sześciu godzin. Na przeciwległym biegunie od Drakkara jest Nanna. Czyli kiedy Drakkar był taki surowy, drewniany, morski, Nanna jest okrągła, przyjemna, miękka i taka przytulająca człowieka. Nanna na mojej skórze to przede wszystkim rumianek, ale rumianek bez takiej specyficznej, lekko gorzkawej nuty, dlatego że ta nuta gorzkawa albo nie występuje, albo, co bardziej prawdopodobne, przykryta jest przez nutę owocową. Według mnie te owoce to rokitnik, bo zapach ma taki rokitnikowy wydźwięk. W głowie tego zapachu według piramidy zapachowej jest pomarańcza. Faktycznie czuję tam jakiś owoc, może egzotyczny, taki słodki, ale trochę cytrusowy, ale czy zgadłabym, że jest to pomarańcza, tak w ciemno, nie wiedząc, jakie są nuty tego zapachu? Chyba nie. Aczkolwiek zapach, to znaczy jego wstęp, taki owocowy jest przepiękny. Ten zapach jest taki miękki, przytulający. Jest to zapach bardzo bliskoskórny. Próbowałam ten zapach nosić na zewnątrz, ale to nie jest dobre miejsce na noszenie tego zapachu, bo ten zapach wyniesiony na zewnątrz y, zgubi się w gąszczu innych woni, które czujecie dookoła siebie. Cokolwiek to nie będzie, ten zapach się po prostu zgubi. On nie jest stworzony do noszenia go y, na zewnątrz, według mnie. Najpiękniej i najbogaciej y, czujecie go zdecydowanie w pomieszczeniach, bo w takim pomieszczeniu, które nie ma specyficznego zapachu, ten zapach może się rozwinąć, możecie go poczuć, no i po prostu się nim cieszyć.
Ten zapach jest blisko skórny i nie jest bardzo trwały na mojej skórze. No po prostu jest to taki zapach pod kołderkę do spędzania fajnego czasu ym, samemu ze sobą. Taka mała ciekawostka. Raz kiedy nosiłam go na zewnątrz, y, szłam z moim partnerem do metra i mój partner mówi: o, o, y, czu, poczuj teraz, patrz jak zapachniało sosem pomidorowym. Ja mówię, nie, nic tu nie pachnie sosem pomidorowym. A on mówi, nie, no co ty, sos pomidorowy, pewnie ktoś robi jakąś lasagne. Przeszliśmy trochę dalej, trochę się do mnie przybliżył i mówi, a, to, to nie zapachniało sosem pomidorowym, to ty pachniesz jak sos pomidorowy. <laughs> Więc być może Nanna pachnie i sosem pomidorowym. Nie wiem, ja tam pomidorów nie czuję, ale pomyślałam sobie, że być może ten rokitnik, dla mnie rokitnik, dla niego pachnie po prostu y, takim pomidorem w formie przecieru. Kolejny zapach to I Min Sjel, czyli zapach, który opisany jest przez samego twórcę jako rozwinięcie Nanny. I Min Sjel, czyli w mojej duszy, to zapach, który ma z Nanną wspólne przynajmniej otwarcie tego owocu, który nazwijmy go roboczo pomarańczą. Ale potem zapach jest trochę inny. Ten zapach jest dużo bardziej skomplikowany niż Nanna i kiedy Nanna miała takie konkretne nuty, mocno wyczuwalne w całości i te nuty były takimi ostojami zapachu, wokół którego cały zapach był opleciony, tak I Min Sjel to jest zapach, w którym mamy sporo innych nut, które jednak zlewają się ze sobą i nie czuć ich tak wyraźnie jak nut Nanny. Te dwa zapachy dzieli przede wszystkim taka specyficzna, mydlana nuta, może nie mydlana, detergentowa, czystościowa nuta, która zaczyna królować gdzieś w środku tego zapachu i przez którą ten zapach już tak mi się nie podoba jak Nanna. W tym zapachu jest dużo przestrzeni, w tym zapachu jest trochę kadzidła, w tym zapachu jest może troszkę więcej drewna niż piżma, tak jak w Nannie. Jest to zapach bardziej skomplikowany, być może nawet ciekawszy. Gdybyście mieli do wyboru Nannę i I Min Sjel, to polecam Wam raczej I Min Sjel, ale sama wybieram prostszą, ale bardziej urokliwą Nannę. A teraz na sam koniec zapach chyba najbardziej zmienny, bardzo ciekawy i też zapach, który oczywiście Wam polecam do testów, bo nie ma tutaj zapachu, którego totalnie Wam nie polecam, Mork Skog. Ten zapach otwiera się żywicą jodłową i ten wstęp jest nie tyle wstępem do zapachu, co na mojej skórze pachnie wręcz tak, jakbym delikatnie rozrzedziła olejek eteryczny jodłowy.
To jest takie wrażenie gdzieś na granicy olejku eterycznego i perfum. Niekoniecznie mi się to podoba, ale to jest tylko wstęp. I on się dość szybko kończy, bo z tego lasu, z tej przestrzeni, z tego zimnego, słonego lasu gdzieś nad brzegiem zimnego morza wchodzimy do świątyni. Wchodzimy do świątyni i mamy zapach, który jest otoczony drewnem jodłowym, bo dalej jednak to drzewo jodłowe czuć, ale ono coraz bardziej gaśnie i robi się coraz mniej zielono, bo początek był bardzo zielony i robi się coraz bardziej drewnianie. Po prostu ta zieleń przechodzi w drewno. I od początku, od wstępu, gdzieś do środka trwania tych perfum, gdzieś w tle będziemy mieć cały czas ten spektakl przechodzenia z zielonej jodły do takiej jodły ściętej, drewnianej, gdzieś na przykład na ścianach jakiejś wikińskiej świątyni. To jest jeden temat, ale zaraz obok tematu mamy też temat kadzidła. Mamy tutaj na początku coś, co się pali. Mamy dym, mamy dym drewniany i mogę się założyć, że ten dym to jest po prostu tląca się gałązka jodły. Ta tląca się gałązka jodły w tym zimnym, mroźnym powietrzu gdzieś na dalekiej północy daje nam takie wrażenie mm, takiego zimnego, wyniosłego, drewnianego, słonego kadzidła. Bardzo ciekawe i nie aż tak często spotykane wrażenie w perfumach. W tym momencie zapach znów przechodzi transformację, bo nadal jest drewniany, nadal jest taki delikatnie tlący się, ale znów drewno zmienia swoją postać i robi się coraz słodsze. Myślę, że za to wrażenie odpowiada tutaj przede wszystkim cedr, bo jest on wymieniony jako jedna z głównych nut tego zapachu i faktycznie czuć to przejście z takiego bardzo wyniosłego, takiego zielonego kadzidła do kadzidła bardziej drewnianego i znów do kadzidła bardziej cedrowego. Zapach niesamowicie zmienny, zmienia się o sto osiemdziesiąt stopni w dosyć krótkim czasie. Zapach piękny i znów zapach, który Wam serdecznie polecam do testów. Każdy z twórców i twórczyń perfum w Polsce ma taką jedną cechę perfum, która odróżnia go od innych twórców. I w przypadku Kamila Bańkowskiego myślę, że to słowo to wyjątkowy. Te perfumy nie zawsze są łatwe. Te perfumy nie zawsze będą schlebiać gustowi osób, które przyzwyczajone są do współczesnych perfum.
Ale te perfumy niosą ze sobą opowieść, te perfumy coś nam chcą przekazać, te perfumy są niesamowicie dopracowane. I muszę przyznać, że nie wszystkie perfumy mi się podobają. Nie każdy zapach mogłabym mieć w swojej kolekcji, po prostu wiem, że takich zapachów bym nie używała. Ale nie mogę odmówić twórczości Kamila tego, że te perfumy są bardzo wyjątkowe. Zapraszam Was też na kanał Perfumy z innej beczki, gdzie możecie posłuchać trochę więcej o perfumach od Kamila Bańkowskiego. Zapraszam Was też na kanał Poziomki, która zrobiła całą serię o polskich twórcach perfumowych, w tym o perfumach Kamila Bańkowskiego, więc możecie poznać też jej zdanie na temat tych perfum. No i najważniejsze pytanie, gdzie kupić perfumy Kamila? Możecie je kupić przez y, właściwie tylko jedno miejsce, czyli ym, Facebook. Y, proponuję albo napisać do Kamila bezpośrednio, albo ym, przez którąś z grup ym, perfum niszowych. Nie ma innej chyba możliwości. Czy cieszę się, że udało mi się poznać perfumy Kamila? Tak, są świetne. No i też dlatego poświęciłam mu pierwszy odcinek. Niestety wydaje mi się, że odkrycie polskich twórców perfumowych sprawi, że nie uda mi się utrzymać pięciu zapachów w, w flakonikach do końca roku. Myślę, że będzie ich przez tą jedną um, okoliczność troszkę więcej. No ale o tym to już będzie w następnych odcinkach. Znacie perfumy od Kamila Bańkowskiego? A może chcecie je poznać, na przykład po oglądnięciu dzisiejszego materiału? Napiszcie mi o tym na dole w komentarzu. To jest pierwsza część serii o perfumiarzach i perfumiarkach polskich i kolejna część już się tworzy, a jeżeli chcielibyście posłuchać o jakimś konkretnym perfumiarzu albo perfumiarce, a właściwie ich twórczości, to też napiszcie mi o tym na dole w komentarzu. A na razie się z Wami żegnam, no i do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się, cześć!